Witam wszystkich i chciałbym wam dzisiaj zaprezentować mojego traktorka. Nie jest on może dużych rozmiarów, ale do zwożenia trawy i takich tam na pewno wystarcza. Mam jeszcze większego, ale nie mam go jak pokazać, bo akurat jest schowany. Dużo nie zobaczymy. Nic, teraz akurat zwożę trawę. Zobaczymy. Od, pokażę wam, jak pali. Tu mamy kranik. Tutaj gaźnik. Gaźnik jest oryginalny. Kranik akurat jest no, odkręcony. Silnik zimny. O, na biegu jest. O, dobra, wybity z biegu. Zobaczymy, jak odpali. O, strzała! Nic. To tyle, co miałem wam dzisiaj do pokazania. Następnym razem, jak będzie duży uruchomiony, to pokażę wam dużego. Dziękuję za obejrzenie filmu. Jeśli się spodobało, daj łapkę w górę i oczywiście suba. No nic. Nara.